No siemanko Elson, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, kochani. Dzisiaj chciałbym dotknąć lekko tutaj tematu Starknet, ponieważ Argent Wallet, który obsługuje właśnie Starknet, zapowiedział tutaj kampanię, która będzie trwać przez kolejne osiem tygodni i w każdym tygodniu będziemy mogli sobie odebrać N F T K. Możemy to porównać do tej Odysei na Arbitrum, którą mieliśmy, albo dzisiaj, wczoraj, znaczy też dałem misję na Linea testnecie. Więc tutaj będzie coś podobnego. Nie zabierze nam to zbyt wiele czasu, jednak będą wymagały te akcje jakiegoś nakładu finansowego, ponieważ bawimy się na mainnecie. Dobrze, już nie przeciągając, zapraszam oczywiście na intro! Bang, proszę bardzo, tutaj mamy zapowiedź. Tylko jak scrollowałem, to wydaje mi się, że usunęli tutaj jedną część tego tweeta, bo jest jedynka, a nie ma dwójki. Więc wypadałoby sobie ściągnąć oczywiście ten portfel ARGENT X. Dodajemy go do naszej przeglądarki, w moim przypadku to jest Chrome. No i dobrze by go było sobie tutaj w pewien sposób zasilić. Używamy do tego Starkgate, czyli ich brandowanego mostu, który wyśle nam jakieś Ethereum z L jeden, czyli musimy się tutaj podłączyć naszym MetaMaskiem. Łączymy się oczywiście do naszego ARGENT X portfela i wtedy możemy sobie wysłać trochę Ethereum tutaj. zero jeden, sprawdźmy, ile będzie nas to kosztowało. No trzydzieści dolarów, czyli dość sporo. Ja podziękuję, bo już tam środki mam. Jeśli wy nie macie, to potrzebujecie je niestety wysłać. Jeśli chodzi o fee transakcyjne, z tego co wiem, najtańsze fee transakcyjne jest w weekendy i z rana, z tym, że tutaj snapshot będzie zrobiony dziewiątego. Tak jest, dziewiątego maja o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć U T C, czyli dla, dla nas to będzie już dziesiątego maja, druga w nocy. Jak dobrze to liczę, i później właśnie po tym snapshocie będzie można odebrać pierwszego N F T K. Tutaj jeszcze coś o niej konkretnego. Tutaj jest dwójka, więc trzeba wykonać transakcję na Starknet Mainnet między pierwszego kwietnia a dziewiątego maja. Jakiś swap albo jakaś akcja na jakimś dAppsie, czy jakaś ocena na Dapplandzie. Dobrze, więc jak już sobie wykonamy ten bridge, to możemy sobie po prostu wejść na portfel i tutaj mamy przeróżne swapy, które możemy sobie wykonać na tym koncie. Ja na przykład sobie zeswapuję całe to U S D C do Ethereum, proszę bardzo. Zrobimy sobie takie lekkie zakupy tutaj. Tak jak widać, ja już miałem transakcję. W sumie drugiego kwietnia mintowaliśmy sobie te Starknet I D, jak i również domeny, więc jeśli robiliście to ze mną, to już powinniście się zakwalifikować.
Wejdźmy sobie tutaj, Starknet I D, możecie sobie wejść tutaj, połączyć się waszym Argent portfelem, Michalski Starknet, tak jest, Identities, tutaj mam domenę i ten I D, nie pamiętam, ile to kosztowało, piątkę, może piętnaście, coś takiego, ale jak już macie te I D, to również jest tutaj opcja z tą grą, którą wam pokazywałem chyba przy okazji podsumowania tygodniowego. No, gra jest po prostu bardzo wciągająca, można sobie tutaj pograć. Wyłączymy ten dźwięk, bo muzyka jest naprawdę bardzo sympatyczna, a za bardzo będzie nas rozpraszać w tym momencie, więc proszę bardzo, mistrzu Michalski, normalnie, ja nie wiem, czy tu, o dobra, to już by było na tyle, ale no podobno najlepsze wyniki tutaj będą w jakiś sposób oceniane, wyna-, wynagradzane będą, wynagradzane będą, no, a mi idzie tak jak widać. Dobrze, więc jeszcze była tam mowa o tym Dapplandzie i tutaj znalazłem coś takiego, gdzie możemy się połączyć również naszym Argentem. Add your dApp. Tu podobno możemy wystawiać różne oceny. Ja bym na przykład Banksę chciał na cztery gwiazdki. Dzięki wielkie. No i super, bo nie musimy płacić za żadne ten, za żadne transakcje. Ten K X też jest, nawet piątkę mu mogę dać, czemu nie, niech ma. Proszę bardzo. I jeśli nie macie siana, to zawsze możecie powystawiać tutaj jakieś oceny i miejmy nadzieję, że to też będzie się liczyć. Przynajmniej do tego, żebyśmy mogli odebrać sobie tego N F T ka. Tak to zrobimy. A jakbyście się jeszcze nudzili, to tutaj mam zbiór testnetów. W ogóle wideo, jeśli chodzi o Starknet, no jest tego dość sporo. Jedi Swap sobie kiedyś robiliśmy, wczoraj wleciała ta Linea, ale Linea lekko zamula. Trzeba być tam po prostu cierpliwym. Ja jak dzisiaj to odpaliłem, to od razu mi dali dziesięć punktów, bo tam któryś most po prostu wskoczył. Dobra, tyle ode mnie. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. Tutaj tylko przypominam o akcji iPhone'owej do wygrania iPhone czternaście Pro Max. Dzięki wielkie, zostaw łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!